Nie obchodzi.
Siemaneczko, jestem Twister, ponownie nagrywamy The Forest, ze mną jest znowu Komor i Ponix.
Siemano.
I już mamy postępy takie trochę. Ja idę już budować kolejną platformę do tego.
Dobra, to ja już zobaczę, jak to wygląda tam.
No, nie za fajnie.
Tylko strasznie głośno nie bierz.
Spróbujemy trochę nagrać tych odcinków jednak z, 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 z tego The Forest całego.
Powiem ci, nawet, nawet nieźle tutaj.
Hmm.
To raczej ty.
No.
Haha, dobra. Ej, no nie trzeba skakać, tylko trzeba przy końcówkach.
Hmm.
To wszystko jest spoko.
Yy. Platformy potrzebuję.
Ej, spadam.
Hmm.
Pomóż.
Co?
Twister.
Nie.
Ja ci ręki nie podam.
Ja nie pomogę ci.
Nie tego.
Dobra, to ja umieram. A jednak nic, nic mi to nie zrobiło. No nice. Dobra, to ja robię cztery mołotowy. Ej, idziemy na jakieś yy, ten, żeby zobaczyć za...
Nie.
Aha, a tutaj mogę naprawić, spoko. To ja sobie powalę.
Ej, co z tym jest? Nie tak.
Trzy.
Patyki to.
Ej, buduj, ej, zbudujmy to, bo ja nie wiem jak to... Kurde, ja też się zbugowałem.
Co zbudować?
Nie to.
I coś tutaj zrobił? Ty kur...
Co ty tu zrobiłeś?
Nic. Potrzebuję loksów.
Tu jeszcze.
Ej, potrzebujemy loksów. Na tamtą, tamtego flora. Ej, zabiłem tego ptaka kamykiem.
Ej, a dlaczego tutaj jest yy, ten... Dlaczego tutaj potrzeba dwanaście loksów?
Yy, tam potrzeba do tego, do flora i potem to pociągniemy wszystko, nie? Albo chociaż, jak... Albo nie, nie, dobra. Usuń to ktoś. Jak może.
Ej, trzy minuty minęły.
Uwaga.
<laughs>
Trzy minuty.
Sanki rozrąbałem? Jezu! Sanki latają.
Jak latają! Dobra, to tutaj zbuduję to.
Co jest? Ej, yy, popsuliście tamtą kasną flor, nie? Czekajcie, ja to pójdę popsuć.
To.
Ja tego nie popsułem.
Ej.
Ej, może idziemy po jedzenie i takie tam rzeczy?
Dobra, możemy dawać... Możemy już logi dawać.
Gdzieś?
Nie wiem.
Nie dawać logi.
To zrób łuki na tego, na sarenki, co chcesz?
Mamy logi, gdzie to dać?
Yy.
Ale ja nie mam tyle tych patyków.
Tamtej do środka.
Nie mam.
Pewno.
Dobra.
Jak się robiło bow? Jak się robiło tego bowa?
Y, szmatka, y, lina i, i patyk.
Dobra, mam. Ale ja nie mam liść. Nie, ej, ktoś ma te pióra z ptaka?
Ja mam.
Masz?
Mhm.
To weź daj, jeśli masz. Potrzebuję pióra z ptaka. A tu noga do zjedzenia jest. Już stara, ale zjem. Pierdolniemy? No jednak nie. Skanibal się weźmie jedzenie proste. Wow, ty na mnie to tego nie pierdziel.
Y, dobra, budujemy to. I na tym będzie domek dawać.
A, w taki sposób. A pięćdziesiąt dziewięć? Ja walę.
Mhm. No stary, ty się ciesz, że nie robimy tego.
Ej, ktoś ze mną pójdzie na pedały?
Altany Boryska, bo tam było sto dziesięć.
Ej, ktoś ze mną tutaj pójdzie? Gdzie jestem? Ktoś ze mną.
Nie wiem gdzie, ale trzeba korzenie zniszczyć pod tą platformą, co są.
Ej, chodźcie tu. Ej, chodźcie tu.
Gdzie?
Na wodzie ta by była zajebista.
Hmm, na wodzie. Hmm, kanibale chyba chodzą pod wodą, nie? Tak? Dobrze mówię?
Nie, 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 spadłem. Spadłem.
Tak.
Ej, pomocy, spadłem.
Ile tutaj trzeba potrzeba tego wszystkiego?
Ej, pomocy!
Nie, nie potrzebujesz pomocy.
A do czego pomocy?
Powiem ci tyle, że się zaklinowałem aktualnie. Nie mogę wyjść.
Gdzie?
Dobrze.
Pomaka.
Przynajmniej jednego mniej.
Dobra, budujemy to dawać.
Dobra, jakoś wyszło.
Bo już się noc robi.
To nie była żadna komenda, żeby wyjść. To, to... Ja bardzo
Nie było
Ten tam gdzieś poleciał.
uczciwie sam wyszłem.
żadnego noclipa.
Nie no, serio, czterdzieści cztery lat.
Ej, yy, Komor, weź popsuj te korzenie, co tutaj są.
Co mam robić?
Korzenie, co są tutaj. Popsuj. Żeby to nie odrosło, nie?
Spoko.
Jak ktoś ma coś do żarcia?
Nie, wolę teraz.
Ktoś ma coś do żarcia?
Nie. Musisz iść polować, bo ja nie mam.
Nie, ja też nie mam.
Albo ktoś ma pióra, to mi da, a ja pójdę, a tak to średnio.
Dobra.
A kto by, a kto by miał pióro?
Ja mam, ale... Jedno.
Potrzeba pięciu.
Ja mam jeden.
A, pięciu potrzeba.
No właśnie. Ej, Patyk stoi!
Wiem, stoję.
Ej, dobra, dzięki za oglądanie. Kolejny odcinek nie wiem kiedy.
Dobra, narka! Kolejny odcinek niedługo.
Ponix, pożegnaj się. Ponix, jesteś?
Tak, jestem, jestem.
Pożegnaj się, Ponix!
No.
A nie zawiasa masz.
Dobra. To elo.